Cześć Boże, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słowa dzisiejsze to świadectwo o sobie samym. W odróżnieniu, słuchajcie od Pana Jezusa, my uwielbiamy mówić świadectwo o sobie samym. Sam wiele razy łapałem się na tym, że kurczę, jestem w towarzystwie i gadam o sobie. To jest takie słabe, takie niefajne. Jak jesteśmy w towarzystwie i ktoś mówi o sobie i opowiada, jaki on to nie jest, co nie zrobił. Często my tak w środowisku naszym księżowskim też słuchamy takich opowieści. To po prostu no, dla słuchaczy to jest żenujące. Pamiętam, jak moim współbracia rocznikowi zwracali mi w seminarium uwagę na to, że za dużo mówię o sobie że jak ktoś się pojawi nowy, opowiadam mu niby historię mojego powołania, ale to jest znowu o mnie, o mnie, o mnie i o mnie. Straszne to jest. A Jezus, zobaczcie, nie mówi świadectwa o sobie samym. Ojciec daje świadectwo o nim. I to jest jedyna słuszna droga. Niech nas szczerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do zobaczenia i do usłyszenia jutro.